Dzień dobry, moje nazwisko Danuta Pamuła, pracuję w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej od piętnastu lat, czyli od dziewięćdziesiątego czwartego roku. Na stanowisku pracownika socjalnego zajmuję się przeprowadzaniem wywiadów środowiskowych w miejscu zamieszkania klientów i ich rodzin oraz w areszcie śledczym na terenie Bielska-Białej, który się mieści. Wykonuję no, szeroko rozwiniętą pracę socjalną na rzecz tych rodzin i osób, które się do nas zgłaszają. Problemy, jakie kiedyś były, pozostały nadal, z tym, że w tej chwili, na dzień dzisiejszy, istnieje wiele możliwości rozwiązania problemów społecznych poprzez działania oraz programy, które powstały w tutejszym ośrodku. Jest to projekt Bielsko-Biała łączy ludzi, P A L, jest to program aktywności lokalnej, gdzie motywujemy młode osoby, które zagrożone są wykluczeniem społecznym, do aktywnego spędzania czasu, do integracji na rzecz innych osób, do możliwości ukończe-, ukończenia kursów, jakie im oferujemy, bądź kasy fiskalne. Jest też drobna taka przedsiębiorczość. Powstał klub aktywności lokalnej i tam młodzi ludzie mogą po prostu uzyskać pomoc w różnych swoich sprawach. Mamy do dyspozycji doradcę zawodowego, który również może ukierunkować daną osobę na jakieś konkretne już działania. Mamy również radcę prawnego, który również może fachowo w imieniu klientów napisać pismo do sądu czy do innych instytucji. Osoby takie korzystają też z kursu komputerowego, mają możliwość napisania prawidłowego C V, więc jakby tutaj te wszystkie działania sprowadzają się do tego, żeby młoda osoba i nie tylko mogła y, korzystać po prostu z wszelkich możliwości, jakie daje tutejszy ośrodek. A tych możliwości jest naprawdę no, bardzo dużo, co kiedyś nie było takich możliwości jak obecnie. Poza tym współpracujemy z organizacjami pomocowymi, z innymi organizacjami samorządowymi, parafiami, radami osiedla. Współpracujemy z kuratorami, pedagogami, szkołami i ta współpraca naprawdę jest zadowalająca. Jesteśmy zadowoleni i, no i żeby tylko tak dalej to utrzymać, to naprawdę wiele problemów dotyczących osób i tych rodzin można rozwiązać.
Mhm. A które e, z problemów społecznych w mieście Bielsko-Biała u- uważa Pani za najważniejsze?
Nie ma dla nas ważnych czy mniej ważnych spraw. Wszystkie sprawy są jednakowo traktowane no, z wielką starannością i, i no, jesteśmy po to, żeby rozwiązywać, oczywiście z udziałem klientów, ich problemy, które obecnie pozostałe rodziny, które są to zazwyczaj rodziny albo wielodzietne, albo matki samotnie wychowujące dzieci, które jak gdyby wiele problemów występuje w tych rodzinach i dzięki temu, że mamy taki szeroki wachlarz pomocy i, i, i zależy to tylko od rodziny, czy ona skorzysta z tego, czy nie, naprawdę pomoc jest bardzo skuteczna.
Mhm. Em, Jaki według Pani e, jest wizerunek pracownika socjalnego w mieście Bielsko-Biała?
No z tym wizerunkiem to po prostu no, różnie bywa. Kiedyś pracownik socjalny yy, był postrzegany jako osoba, która ingeruje w życie rodziny, która chciałaby no, wszystko wiedzieć na temat rodziny, prawda? W tej chwili, kiedy ludzie widzą, że ta pomoc jest skuteczna, że yy, osiągają to, co sobie zamierzali osiągnąć, podjęli pracę, umieścili dziecko w przedszkolu przy pomocy no, naszego wsparcia, że gwarantujemy dzieciom gorący posiłek w szkole, możliwość uczestniczenia w świetlicach środowiskowych, świetlicach terapeutycznych. Również to jak gdyby wpływa, że te rodziny no, zadowolone są z naszych działań i, i z naszej współpracy, bo dobro klienta i dobro rodzin nie tylko zależy od pracowników socjalnych, od ośrodka pomocy społecznej, ale od nich samych, a my jesteśmy po to, żeby ich wspierać, żeby ich dowartościowywać, żeby wskazywać im no, drogi rozwiązania ich problemów, ale tylko wtedy, kiedy oni po prostu chcą. Bo często zdarza się, że ludzie nie są, mało są zmotywowani do działań i przez to nasza rola, żeby pracownik socjalny yy, tak długo przeprowadzał rozmowę, tak umiejętnie yy, kierował tymi ludźmi, żeby oni no, przekonali się, że my y, po prostu będziemy ich zawsze wspierać, że zawsze koło nich będziemy i, i w razie potrzeby mogą na nas po prostu liczyć i na pewno taką pomoc uzyskają. Rodziny do tego, żeby każda rodzina czy dana osoba, która się do nas zgłasza, do ośrodka pomocy społecznej, sama była w stanie y, y, jak gdyby y, rozwiązać swoje problemy. I często rodzinę informujemy o możliwościach, jakie są, I co powinna zrobić, żeby poprawić los swoich własnych dzieci czy los swojej rodziny.
Czyli odczuwa Pani, że ym, jest jakby taka zmiana wizerunku pracownika socjalnego na, na lepsze w przeciągu tych lat, w których Pani e, tutaj pracuje, tak?
Myślę, że ludzie przekonują się do nas. Nie chcemy przy pierwszym poznaniu rodziny szereg nakładać na rodzinę działań, dlatego wszystkie nasze działania małymi kroczkami podą- dążymy wspólnie do osiągnięcia jakiegoś celu, który jest priorytetowym dla danej rodziny. Staramy się w miarę możliwości od danej osoby, od jego możliwości, jak gdyby dążyć do rozwiązania jego problemów. I, i każda rodzina musi swoje w pierwszej kolejności własne możliwości, uprawnienia wykorzystać. Oczywiście przy pomocy pracownika socjalnego, bo często ludzie przychodzą do nas, są zagubieni, niepewni siebie, zamknięci w sobie, a po to jest pracownik socjalny, żeby właśnie pokazał im, że można inaczej żyć, lepiej żyć, że można wyjść z tej skorupy, że są, jest gro ludzi, która no, jest w stanie im pomóc, tylko zależy to od niej, czy ona po prostu chce tej zmiany, czy, czy dojrzała do tej zmiany, żeby coś ze swoim życiem zrobić. Chciałam po prostu powiedzieć, że no, jesteśmy naprawdę przyjaźnie nastawieni do ludzi, bo żeby być pracownikiem socjalnym po prostu trzeba no, lubić kontakt z ludźmi, yy, no i chęć pomagania im. A efekty nieraz minimalne naprawdę nas cieszą i, i pozwalają, że, że ta praca naprawdę no, jest przydatna i, no, i osiągamy może nie taką dużą satysfakcję, ale, ale jesteśmy zadowoleni nawet z tych małych osiągnięć klientów.
No bo to zawsze jest dużo. Dziękujemy za poświęcony dla nas czas.
Dziękuję bardzo.